Dzień dobry. Dzisiaj jak na Wiejskie Inspiracje to filmik o nietypowej porze i nietypowej treści. Chciałem Was zaprosić bardzo serdecznie na Kongres Naturalny, który odbywa się w dniach dziesiątego do trzydziestego listopada. Dzisiaj mamy dwudziestego szóstego i właśnie jesteśmy na stronie tego kongresu, a dzisiaj w czasie wykładu, który będzie o godzinie osiemnastej, wykładu, prelekcji, będę jednym z prelegentów, także zapraszam Was serdecznie na ten kongres, jeżeli chcecie się dowiedzieć dzisiaj czegoś więcej, a w programie, jak zajrzymy w program, to dzisiaj tematem będzie świadomość, ekologia i jedno i drugie w życiu, także dwudziestego szóstego klikamy i razem z Anną Górską i Małgorzatą Lorenz oraz z prowadzącym Rafałem Stachyrą będziemy właśnie debatować o świadomości, o ekologii w życiu. Także zapraszam Was serdecznie. Cieszę się, że mogę być jednym z prelegentów, bo pojawiłem się w bardzo zacnym gronie. Pośród wielu na pewno znanych Wam osób, które mogliście oglądać już w poprzednich prelekcjach, albo będziecie mogli jeszcze do końca listopada. Oczywiście wszystkie te wykłady, wszystkie wartościowe treści, które tu się pojawiają, oczywiście mm, będą udostępnione, mm, także będzie można na kanale YouTube również je obejrzeć. A organizatorem tego całego kongresu, jak zresztą co roku i od wielu lat, jest Rafał Stachyra, także Rafała pozdrawiam bardzo serdecznie. Dołączajcie do kongresu, obserwujcie, sprawdzajcie w mediach zarówno na Facebooku, jak i na YouTubie, ponieważ jest kanał YouTube ze wszystkimi tymi wykładami, więc bardzo dużo treści właśnie o wszystkich tematach, które na Wiejskich Inspiracjach zazwyczaj poruszamy, czyli od świadomości przez właśnie życie w zgodzie z ekologią, w zgodzie ze zdrowiem, w zgodzie z naturą. To wszystko będziecie mogli zobaczyć właśnie na Kongresie Naturalnym. Wszystkie linki zarówno do samej strony kongresu, jak i do dzisiejszej prelekcji oczywiście znajdziecie w opisie filmu, w przypiętym komentarzu. Także koniecznie zajrzyjcie dzisiaj o osiemnastej na tę prelekcję. Zapraszam Was serdecznie i pozdrawiam. Do zobaczenia.